Od piątku 2 lutego w Centrum Kulturalno-Artystycznym można oglądać nową wystawę noszącą poetycki tytuł W głębi duszy. Prezentowane są na niej wyjątkowe prace stworzone przez Celinę Drzewiecką, malarkę, która swą przygodę ze sztuką rozpoczęła całkiem niedawno.
U mnie malowanie jest w życiu obecne od 4 lat. Wcześniej zajmowałam się zupełnie czymś innym, pracowałam w korporacji w dziale IT, w bardzo takich ścisłych, lewopółkulowych rzeczach i odkryłam w sobie to zamiłowanie do malarstwa jako takie totalnie nowe hobby czy nowe zajęcie 4 lata temu, kiedy trafiłam właśnie na kurs Vedic Art, który obudził we mnie tą kreatywność, pasję do malowania, chęć wyrażania siebie i przez to zupełnie zmieniło się moje życie, bo porzuciłam właśnie tą lewopółkulową profesję, którą wcześniej wykonywałam przez 11 lat, na rzecz właśnie sztuki i zupełnie odkrywania czegoś nowego.
Pani Celina pochodzi z Bydgoszczy, przez wiele lat związana była z Warszawą, a teraz swe artystyczne życie prowadzi w naszej gminie, na obrzeżach Puszczy Kozienickiej.
Tak, tutaj los mnie zaprowadził. Ja wierzę, że nie ma przypadków, że po coś tutaj się znalazłam. Właśnie, że tutaj kupiłam dom i stworzyłam miejsce na warsztaty malarskie. Vedic Art jako metoda mnie zachwyciła. Kiedy ja poznałam to narzędzie, kiedy doświadczyłam sama tego procesu tych warsztatów, to po prostu poczułam, że dalej chcę to nieść w świat. I tak tutaj wyszło właśnie, że w gminie Kozienice stworzyłam to miejsce i tutaj prowadzę te warsztaty. Przyjeżdżają do mnie osoby z całej Polski i nie tylko, no i też coraz więcej osób tutaj z okolicy, także zapraszam serdecznie na takie warsztaty, można dowiedzieć się czegoś nowego o sobie.
Przybyłych na wernisaż w imieniu dyrektor Domu Kultury Elwiry Kozłowskiej i kuratora wystawy Agnieszki Bieńkowskiej powitała instruktor KDK Katarzyna Fiołek. Przedstawiła krótki biogram artystki oraz przeprowadziła z nią interesującą rozmowę na temat pracy twórczej i fascynacji Vedic Art.
Vedic Art to jest metoda budzenia kreatywności, odkrywania potencjału i rozwoju świadomości. To jest bardzo szerokie narzędzie, które pomaga nam poprawić jakość życia i obudzić w sobie właśnie tą twórczą część, to radosne dziecko, które chce tworzyć, wyrażać siebie i malować. I poprzez takie właśnie malowanie, kilka dni malowania, bardzo dużo można dowiedzieć się o sobie, poczuć jakby frajdę z tego tworzenia i też poczuć, że każdy z nas jest twórcą własnego życia. Jest to metoda, która już jest obecna w wielu krajach na świecie, głównie w Europie. Ona pochodzi ze Szwecji i pomaga właśnie nam wieść takie bardziej radosne, bardziej spełnione życie.
Jak wielokrotnie podczas spotkania podkreślała artystka, metoda malowania intuicyjnego jest dla każdego. Dzięki niej można w sobie odkryć talent.
Dla mnie każdy obraz jest taką nową podróżą po kreatywność, nowym takim pomysłem i staram się z każdym obrazem odkryć, stworzyć coś nowego i doświadczyć czegoś innego. Czyli jakby te obrazy to są dla mnie więcej niż tylko obrazy, to co widzimy, ale też to są pewne też procesy wewnętrzne, pewne przemyślenia, refleksje, uczucia, które ja przelewam na płótno właśnie w trakcie tego malowania.
Co ważne, przy tworzeniu obrazów wszystko jest dozwolone, każda technika, a nawet wykorzystywanie najróżniejszych przedmiotów. Jak zdradziła podczas wernisażu pani Celina, tworzyła obrazy wykorzystując na przykład pudełko po zegarku. Na swoim koncie artystka ma 4 wystawy indywidualne, w tym 2 w Warszawie. Jej prace były prezentowane m.in. na festiwalu 17. Europejskie Spotkania Artystyczne w Bydgoszczy. Na co dzień oprócz malowania organizuje warsztaty w leśnym atelier Domu Pracy Twórczej w Puszczy Kozienickiej. Tradycyjnie podczas wernisażu rozlosowano wśród uczestników pracę artystki. Tym razem szczęście uśmiechnęło się do nas i praca trafiła do naszej redakcji. Wystawę prac Celiny Drzewieckiej W głębi duszy można oglądać w sali wystawowej CKA do 17 marca.